Zamiast szesnastki nagrałem osiemnastkę, żeby było w pełni legalnie. Nie przewrócone ósemki jak człowiek orkiestra, panie. Wyjebane mam na COVID i wpierdalam se wibowit.
Będę na pewno nazwany, żyją we wspomnieniach bardzo długo.
Suszy struś pióra pawie, zebrała się wokoło gawiedź. Palę gumę w taxi, chodzę se bez maski. Aferia moja, kaskada myśli, strumień świadomości. Ceremonia jak potlacz, z tipi wyłania się właśnie żyjący pomnik. Nikt tak nie kładzie szesnastek jak Andrzej, nie kładzie polędwiczek jak Gordon Ramsay. Kombinacje słów proste jak cios młotkiem w skroń. Tooń, odpływam w tooń. Szesnastki same kładą się do snu. I hereby sentence you to death by snu snu. Sumienia są czyste, myśli zaś brudne, tylko pozornie błyszczy nam tu szczęście ułudne. Klan szyitów, nie rób z oczu dynamitu, by dosięgnąć mego sznytu. Wkrótce stanę tu u szczytu, szykuj tytuł i garnitur. Twoje życie to pasmo nieporażek, moje zaś wręcz odwrotnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Biada wam, nie idę spowiadać się po sąsiadach, gdy przedstawiciel rządu daremnie szaty nowe zakłada. Przeliczane są tu ciągle pieniądze, lecz nie na te cele porządne. Mam demony w głowie, w głowie demony, świat wydaje się być z bliska mi popierdolony. Jak Mia Wallace, do chuja Wacława, ta gra je velmi zajímavá. Zewsząd słychać brawa, bumtarara, bije mi pikawa, spierdalam. Nominuję Smagalaz, Luxuria, Kontrafakt, Igoronco, Rytmus and my worldwide nomination goes to B U G Mafia. Salut!